Witam serdecznie u moich silek i kurek. Dzisiaj chciałabym porozmawiać na temat wypuszczania kurek w sezonie zimowym i jesiennym. To taki spontaniczny film ze względu na to, że dużo osób zastanawia się, czy warto wypuszczać kury, zwłaszcza te ozdobne, na zewnątrz w taką pogodę. No niestety nie wygląda to za fajnie i jedną właśnie wadą tego jest to, że kurki, jeżeli to są ozdobne, tak jak u mnie w moim przypadku silki, wyglądają w ten sposób. Nie są wcale takie cudne, jak to powinno wyglądać. Niektóre uchowały się, nie są takie uflejone, że tak powiem, no ale reszta jest mokra. Więc czy wypuszczać kurki? Moim zdaniem jak najbardziej tak, bo jest to nabieranie odporności tych zwierząt. Wiadomo, że kury powinny wychodzić na zewnątrz, potrzebują piasku, potrzebują różnych składników mineralnych, których w pożywieniu niestety im i tak nie dostarczymy. Wypuszczane regularnie, obojętnie w jaką pogodę, one sobie dadzą świetnie radę. Jedynym minusem będzie to, że nie będą wyglądały tak, jak sobie je wyobrażamy czy widzimy na zdjęciu. Będą mokre, będą ubłocone, ale one w czasie, kiedy będzie ładna pogoda, na pewno sobie poradzą z czyszczeniem piórek, tym bardziej, że damy im jeszcze jakiś tam piaseczek do kąpania i wszystko będzie w porządku. Czyli moim zdaniem jak najbardziej tak. Pokażę Wam, jak wyglądają moje kochiny. Tu mamy moją grupkę kochinów i braham. One powinny mieć piękne, pierzaste nóżki, obrośnięte skrzydełka. No, łapki znaczy, no ale to też wyglądają tak, a nie inaczej, więc ta pogoda nie sprzyja temu, żeby one prezentowały te swoje walory estetyczne. No ale moim zdaniem jest to mimo wszystko bardzo potrzebne. Kurki chcą, idą do kurnika, także mają wybór, czy chcą być na zewnątrz, czy nie. Jeżeli jest zimno, chowają się. Kogucik tutaj mnie denerwuje trochę. Chyba pójdzie albo na rosołek, albo do sprzedania, bo to tak być nie może.
No ale tak jak mówię, kurki, kochiny mają łapki takie, no niestety upaskudzone, zaglądają tu sobie fajnie, witają się serdecznie. No, także to zostawiam do przemyśleń Was wszystkich. Moim zdaniem powinny zwierzęta nabywać naturalnej odporności, nie być ciuciane, chuchane, ubierane w futerka czy w płaszczyki, jak te pieski, wszystkie inne zwierzęta. Powinny nabywać odporności naturalnie, przebywać na podwórku, obojętnie czy nam to się podoba, czy nie. Wyglądają no niezbyt fajnie teraz w tym momencie, ale myślę, że zdrowie jest ważniejsze od tego, a nie akurat wygląd. One same decydują, czy chcą iść do kurnika, czy chcą sobie tutaj spacerować i wyglądają tak. Moje brahamy rosną, kochiny też. Są to jeszcze młode kurki, kogutki, jeszcze nie wypierzone dobrze. Koguty silki musiałam tutaj dać, bo mordowały młode kurki. No niestety te koguty są z tej większej odmiany, one nie pasują zupełnie do moich małych miniaturek, więc dlatego siedzą tu z dużymi kurami. No będę musiała się niestety ich pozbyć. No ale to wszystko nadejdzie. Także jak uważacie? Moim zdaniem kury powinny być zawsze na zewnątrz, jeżeli mają taką ochotę, wychodzą sobie. Jest im zimno, źle, idą do ciepłego kurnika i dajmy im tej wolności na tyle, ile możemy, czyli wybór powinien należeć właśnie do nich. Pozdrawiam serdecznie.